Jakub A. kilkakrotnie namawiał do zabójstwa dziesięcioletniej Kristiny z Mrowin swojego kolegę. Ale o planach dwudziestodwulatka wiedział ktoś jeszcze. Nikt jednak nie reagował. trzynastego czerwca dwudziestego drugiego roku letni Jakub A. bestialsko zamordował dziesięcioletnią Kristinę z Mrowin. Oficjalnie powody jego zbrodni nie są znane. Nieoficjalnie mówi się o zemście za odtrącenie, miał być zakochany w matce dziewczynki, ale ta nie chciała się z nim wiązać, bądź zabójstwie z zazdrości, matka dziewczynki miała poświęcać jej więcej czasu niż kochankowi. Zobacz także, Jakub A. szukał zabójcy. dwudziestodwuletni Jakub A. był tak zakochany w mamie Kristiny, że, z niejasnych do końca powodów, chciał pozbyć się jej córki. Na miesiąc przed dokonanym przez siebie zabójstwem, wielokrotnie kontaktował się z kolegą z Gliwic. Oferował mu dziesięć tysięcy złotych za dokonanie morderstwa. Robił to za pomocą komunikatorów internetowych. Znajomemu złożył kilka propozycji, a następnie je ponawiał, mówi Gazecie Wyborczej źródło. Jakub A. miał dokładnie zaplanować zbrodnię i wskazać potencjalnemu zabójcy, gdzie jej dokonać, od początku mówił o lesie między Ibramowicami a Domanicami. Zobacz także. Dwie osoby wiedziały o planach mordercy. O planach Jakuba A. wiedział jego kolega, to jego próbował namówić do zabicia dziewczynki, oraz koleżanka mężczyzny. Żadne z nich jednak nie zareagowało na wiadomości Jakuba. Dopiero gdy doszło do głośnego morderstwa w Mrowinach, oboje złożyli zeznania. Zapewnili, że nie brali wiadomości Jakuba A. na poważnie, nie spodziewali się, że może być zdolny do morderstwa. Sadzili, że, nieszczęśliwie zakochany, jedynie się odgraża. Zobacz także.